Dzisiejsze spotkanie jest tradycyjnym spotkaniem polowym z prasą rolniczą. Spotykamy się co roku na przełomie czerwca i lipca na naszych plantacjach pokazowych i pokazujemy dziennikarzom właśnie z rolniczej prasy to, co mamy nowego w naszej palecie produktowej już w praktyce, jak to działa na polu. W programie tego wydarzenia mieliśmy kilka punktów. Była prezentacja naszego nowego produktu Betanal Max Pro. Natomiast teraz chcieliśmy pokazać to, co mamy nowego w trzech uprawach: w pszenicy, rzepaku i kukurydzy. Pomysł połączenia pieczenia chleba z pokazem polowym wziął się stąd, że właściwie chleb leży w genezie rolnictwa i stąd chcieliśmy zrobić taką właśnie paralelę, że przyjechaliśmy tutaj, przygotowaliśmy chleb do wypieczenia, wybieramy się na pole, następnie gdy wrócimy, chleb będzie już gotowy.
Na pewno, jeżeli chodzi o udany chleb, to chleb na zakwasie i dużo pracy i serca włożonego w chleb. Czyli my, jak robimy chleb taki naprawdę bardzo tak od podstaw, czyli jakby tradycyjny, to robimy go przeszło tydzień czasu, czyli na początku przez pięć dni robimy zakwas, a potem dwa dni robimy sam chleb metodą trójfazową. Moim zdaniem po prostu jest to rewelacyjna sprawa i bardzo ciekawą rzeczą jest to, że nie tylko kobiety, ale także mężczyźni, chociaż w większości kobiety, nie tylko młode kobiety, też jakby starsze, że wszyscy mamy poczucie potrzeby takiego zrobienia własnego bochenka i to jest tak pozytywna energia, że każdy po prostu bierze w tym udział i to jest niesamowite. I zresztą tu też widać, że ci ludzie z zachwytem po prostu każdy dzielił się pojemnikami, z produktami, umiejętnościami, każdy każdemu pomagał. Widać, że jakby jest to super sprawa.
Z firmą Bayer zaczęliśmy współpracować od pięciu lat, gdy żeśmy zaczęli stosować jak najlepsze środki ochrony roślin. I co roku od siedmiu lat tutaj się odbywają dni pola, odbywają się spotkania z rolnikami różne. Te spotkania są bardzo dobre, rolnicy to chwalą. Ostatnio, gdy były dni pola, było tutaj spotkanie gdzieś w granicach sto pięćdziesiąt osób. Każdy już tradycyjnie porozmawia z rolnikami, ale również jest ciekawy nowych odmian, nowych technologii, nowe wtedy środki zastosowane jakie są, bo są wtedy takie wykłady na temat ochrony środków z firmą Bayer. Także rolnicy są z tego bardzo zadowoleni.